Sam fakt, że ty jako rodzic wiesz, że masz na przykład dysleksję albo A D H D, już daje ci, twojemu dziecku większe prawdopodobieństwo, że może mieć, nie? Dysleksję. To jest w ogóle pierwsza informacja diagnostyczna. O to diagnosta musi zapytać też w wywiadzie. Kolejna rzecz to jest opóźnienie rozwoju językowego, czyli później zaczyna mówić pierwsze słowa, pierwsze zdania, kiedy ma lat, nie wiem, cztery, pięć, przekręca bardzo często wyrazy. To są tak zwane spuneryzmy. One się powtarzają też, kiedy e, osoba jest dorosła, ale to są takie słowa, polegają na zamianie sylab. Na przykład zamiast zupa pomidorowa to zupa pomirodowa. Nie? Tego typu e, pomyłki. Trudność z mówieniem wierszyków, zapamiętanie wierszyka na pamięć. Dni tygodnia, nazwy miesięcy, czyli rzeczy, które są ułożone w sekwencję. Trudność z dokonywaniem analizy syntezy głoskowej. To jest fundament do nauki czytania. Czyli mamy słowo kot i ty mówisz k, o, t. I dziecko nie ma w ogóle pojęcia, co się dzieje, nie? Co to jest za słowo.
Nie skleja tego.
Nie skleja, dokładnie, nie skleja tego słowa. To jest kluczowa umiejętność przy nauce czytania, jeszcze zanim tak naprawdę dziecko nabędzie umiejętność czytania.